Cześć, witamy Was serdecznie i chcielibyśmy na początek wrócić do starych, dobrych czasów. Cztery lata minęły, od kiedy po raz pierwszy z Wojtkiem spotkaliśmy się w Parku Skawińskim, gdzie Wojtek zaprezentował nam ten oto samochód.
Cześć, mam na imię Wojtek. Chciałbym Wam zaprezentować moją Alpinę B pięć.
Wtedy już Wojtek wspominał, że to nie jest jedyna Alpina w jego posiadaniu, ale mówił o czymś tam jeszcze w garażu, czymś może ewentualnie zamówionym i nic nie wskazywało na to, że po czterech latach spotkamy się w czymś, co Wojtek na swoim Instagramie nazywa Alpina Garage.
Tak.
Link załączymy, ale to raczej nie jest reklama, bo twój Instagram jest chyba już bardziej popularny od mojego. W każdym razie dzisiaj wracam tutaj z nadzieją, że Wojtek oprowadzi nas po kilku przynajmniej wybranych egzemplarzach z jego kolekcji. Bawcie się dobrze.
Co się zmieniło przez te cztery lata? Z Alpiną B pięć w kolorze Deep Green, notabene jedyna na świecie w tym kolorze, praktycznie nie zmieniło się nic. Może maksymalnie przez te cztery lata zrobiła pięćset kilometrów. Właśnie jak umawiałem się z Zacharem, jak Zachar się do mnie odezwał w tamtym tygodniu, to tak mnie natchnęło pozytywnie, aby ściągnąć ją z regału po zimie, ponieważ stała biedula chyba, żeby nie skłamać, siedem miesięcy. Powiedziałem jedną rzecz, którą muszę sprostować. Otóż powiedziałem, iż wydech w Alpinie B pięć E sześćdziesiąt jest Akrapowicza. To była moja pomyłka. Oczywiście tu jest Boysen. Akrapowicze szły w modelach F, ale później znowu przeskoczyli do Boysena. Co jeszcze? No jak sami pewnie oglądaliście tamten film, mówiłem Zacharowi, że fajnie by było, gdybym, bo chciałem to rozwijać, chciałem coś stworzyć. No tutaj po czterech latach mogę powiedzieć, że w tamtym roku zdecydowałem się na to, aby założyć tą społeczność tak zwanych alpiniarzy. Stąd też w tamtym roku mój pierwszy zlot, który zorganizowałem w Tomaszowicach. W tym roku organizuję drugi zlot. Chciałbym powiększać świadomość na temat marki B M W Alpina, ponieważ wiele osób jej nie zna, wiele osób myli, że Alpina to tuner. Ciekawostek jest masa, a będzie jeszcze więcej, więc no mam nadzieję, że to będzie wszystko z czasem bardzo fajnie wyglądało. No i oczywiście z czasem będziecie poznawać między innymi dzięki Zacharowi modele, które znajdują się w Alpina Garażu.
No właśnie, bo ty masz doskonały punkt wyjścia do tego, żeby społeczność zaznajomić z tym, co się w świecie Alpiny dzieje, bo masz tych żywych organizmów trochę.
Na żywych organizmach. Trochę.
Aż nie będę tu wymieniał, ale wokół nas jest całkiem sporo Alpin.
Dokładnie.
Dobrze, no to chodźmy coś powiedzmy o innym modelu. A B pięć zostawiamy znowu na cztery lata i znowu za cztery lata staniemy przy tym samochodzie, zobaczymy, ile ma przebiegu i w jakim jest stanie Zachar. I dalej, czy to jest, jak, przepraszam jeszcze, jak tytuł twojego filmu, Alpina nie do jazdy, tak? Tak to było. Tak jest nie do jazdy w dalszym ciągu.
Powiedz mi, czy ty auto tylko kupujesz, czy też sprzedajesz?
Zdarzyło mi się w tym momencie sprzedać dwie Alpiny z mojej kolekcji. W tym momencie, ze względu na to, że jak mój kolega mówi z Warszawy, ściany nie są z gumy, jestem zmuszony sprzedać kilka samochodów, ponieważ nie mam ich gdzie trzymać. Aczkolwiek już szukamy dwadzieścia cztery turbo, bo jeszcze mi brakuje w kolekcji, więc <laughs> no, sprzedam, ale coś się pojawi.
Oprowadź nas proszę po paru egzemplarzach.
Który wybierasz? Który sobie życzysz?
Zacznijmy od pierwszego.
E trzydzieści osiem sześciolitrówka. Najmocniejsza Alpina z silników wolnosących, największy silnik wolnosący, sześć litrów V dwanaście, czterysta trzydzieści koni, sześćset niutonometrów momentu. W wersji krótkiej powstało bodajże sześćdziesiąt chyba pięć sztuk. W wersji długiej powstało chyba dwadzieścia trzy sztuki tylko. Zobaczcie, jaki ogromny, jaki to jest potwór, ten silnik. Jak tylko wpadnie w obroty dwa tysiące, nie dotykamy pedału gazu, on sam jedzie. Dotarłem do informacji, iż tutaj jest specjalny odlewany blok dla nich, ponieważ dlaczego? Dlatego, że M siedemdziesiąt trzy, który był generalnie bazą do dwa, do pięć siedem, która stoi obok, była rozwiercona z pięć cztery, tak? A sześciolitrówkę, no sami, sami się zastanówcie, no zero przecinek sześć litra rozwiercić to raczej jest niemożliwe. Jest inny dolot powietrza, tu jest nawet taka sytuacja, że tu jest inna skrzynia. Tu jest bardzo długa skrzynia, jest inny dyfer niż w standardowej yy, siódemce. Generalnie lista części, która przychodzi do tego samochodu, jest tak długa, że jak oglądałem katalog, to naprawdę byłem w wielkim szoku, że po prostu w E trzydzieści osiem jest tyle wymienionych części, a tyle włożonych od Alpiny. No stąd też się biorą ceny potem tych samochodów, tak? Już nie mówię w ogóle, aby wykonać remont, bo w tym momencie remont takiego silnika dołu i góry to jest sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nie chcę mówić, jak jeszcze nie daj Boże, żeby była do wymiany skrzynia, dyfer czy inne podzespoły, które po prostu, nawet te nieduże, które ogromnie mogą wpływać na cenę w tym samochodzie.
Czy w związku z tym to auto jest jeszcze bardziej nie do jazdy?
Równo, to jest, to jest Japonka, sześćdziesiąt siedem tysięcy przebiegu, cała w oryginale. No naprawdę mi zależy, żeby dbać o ten samochód, ponieważ jego wartość, nawet dla mnie wartość sentymentalna jest ogromna, ponieważ ja bardzo chciałem mieć taką Alpinę i bardzo długo nudziłem osobę, która ją miała. W ogóle pozdrawiam serdecznie Rafała, będzie również na zlocie swoją Alpiną B trzy Cabrio. I Rafał zdecydował się mi ją w końcu sprzedać, więc można powiedzieć, że biegłem do Radomia, aby kupić ten samochód od niego. Zagościł ponad rok temu w Alpina Garażu i nie tykam.
Jak często go odpalasz?
Ostatnim razem jeździłem nią pod koniec roku, kiedy była fajna pogoda i teraz jeździłem nią w weekend. Dwa, dwa dni jeździłem nią sobota, niedziela, później wziąłem B pięć zieloną yy, bo wiedziałem, że do mnie zaglądniesz, wiesz, też chciałem ją po prostu troszkę, troszkę rozjeździć.
No to lecimy dalej.
pięć siedem litra long, czyli na, na bazie tej Alpiny jest zrobiona sześciolitrowa. Longów też powstało chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt sztuk. Krótkich powstało dużo, bo chyba około sto pięćdziesiąt. Europejka, G dwanaście moja Niunia, którą bezpośrednio zamówiłem sobie już w Alpinie. Tutaj też już kiedyś wspominałem jako <clears throat> prezent od Alpiny, że jestem takim ortodoksem alpinowym. Dostałem, wydał mi ją Andreas Bovensiepen razem z autografem, z książką. Bardzo fajna sprawa. Dostałem od Alpiny swoje imię na tabliczce. Także no, Niunia zostaje ze mną do emerytury albo jeszcze dłużej, więc tutaj wartość sentymentalna jest ogromna, tak, tego samochodu, bo, no bo z samej racji po prostu jak potraktowali mnie w Alpinie, to jest dla mnie, dla kolekcjonera, dla ortodoksa alpinowego jest bardzo fajna sprawa. No nie?
Jak niewielu jest kolekcjonerów, że sam właściciel firmy odrywa się od superważnych spraw i wydaje samochody.
Wiesz co, jest wielu kolekcjonerów, jest wielu kolekcjonerów, wiem, mam informację, że jest dużo też ukrytych kolekcji w Niemczech, które nie ujrzały światła dziennego, dlatego obiektywnie bądź subiektywnie mówiąc jestem jednym z trzech największych w Europie kolekcjonerów, ale mogę się mylić, dlatego nie mówię po prostu w stu procentach, bo mówię, wiem, że są kolekcje ukryte i nie wiadomo, jak to się po prostu ma. Też nie wiem na temat Japonii, bo Japończycy są ogromnie zakochani, zresztą moje trzy czwarte jest z Japonii, e, Alpin, więc może się okazać, że w Japonii ktoś po prostu pobije mnie na łeb i głowę, no nie? Ale no najwięcej potem wiadomo Niemcy, nie? A północ, północ też jest dużo. A w Polsce myślę, że jest około siedmiuset też. No jest, jest, jest. No jest. Tak by się wydawało, że nie ma, ale są pochowane. Dlatego powiedziałem, że chciałbym je powyciągać, żeby pokazali na zlecie te Alpiny, nie?
Tak, żebyście się zorientowali, stamtąd przeszliśmy tu i tutaj stoi jeszcze parę samochodów, o których Wojtek nam dzisiaj chce opowiedzieć.
B trójka S K E dziewięćdziesiąt, czterysta koni na bazie y, silnika S pięćdziesiąt siedem biturbo. Y, S K, czyli często było tak w Alpinie, że końcówka produkcji, a często się zdarzało, że poli-, wersje po liftingu były nazywane S K-ami, były mocniejsze i one szły już do końca produkcji, prawda? Więc tutaj mamy S K, y, bardzo mały przebieg, pięćdziesiąt tysięcy, cała w oryginale, y, środek w koniaku, to akurat jest samochód, y, też mojej żony do jazdy na co dzień. To jest taki fajny zapier... No. <laughs> Jest fajnie, jest bardzo fajnie zwarta, można fajnie poza, po, pośmigać po zakrętach tym samym.
I jest ich też trochę na rynku, więc ona nie jest nieodtwarzalna, prawda?
D. D. Duży jest diesel.
Aha.
B trzy S jest, B trzy S jest mało.
Aha.
Jeszcze S to już w ogóle jest mało. Powiem wam w ogóle ciekawostkę, te diesle naprawdę chodzą i one naprawdę kręcą przebiegi i one naprawdę są zarąbiste. Tam są, przed liftem jest jedna, po lifcie są dwie turbiny, one spalają między pięć a sześć litrów, są bardzo elastyczne, bardzo fajnie chodzą od dołu i naprawdę na autostradzie przy stu sześćdziesięciu się czujecie w ogóle niezmęczeni, można fajnie tysiąc kilometrów z tym zrobić. A dlaczego wiem? Wiem, bo miałem. Obok stoi Biturbo, kult nad kulty. E trzydzieści cztery, dwie turbiny Garretta chłodzone wodą, trzysta trzydzieści koni, słuchajcie. Doładowanie między jeden cztery a jeden osiem bara regulowane z ręki, tak? Samochód totalnie kultowy, ceny tych samochodów osiągają już w tym momencie po prostu wartości zawrotne.
Przykładowo?
No przykładowo to już jest od trzysta pięćdziesiąt do czterystu tysięcy, nie? Trzeba dać za nią. No, To już, to już jest cena taka, tym bardziej, że ich powstało naprawdę trochę, bo ich powstało ponad pięćset sztuk, więc to nie jest jakaś tam B dwanaście, których powstało sześćdziesiąt, nie? Tylko tutaj ich powstało pięćset sztuk, więc...
A mimo to.
A mimo to wartość, no i będą rosły, nie? I właśnie to jest, właśnie co jest ciekawe, ten, ten samochód przez tą konstrukcję i przez to, jak on po prostu jeździ, on w ogóle jest w ogóle w manualu, yy, jest no, naprawdę unikatowy, aczkolwiek dla mnie model, który stoi u góry na regale, też jest bardzo fajny, chociaż nie, no niestety nie wiem, dlaczego ceny Allradów są yy, nieporównywalnie niższe do, do Biturbo. Słuchajcie, to jest napęd cztery na cztery, ich powstała niecała setka, tu jest trzylitrowy, trzylitrowa benzyna, dwieście bodajże chyba pięćdziesiąt koni, abym nie skłamał, ale w napędzie na cztery koła. Bardzo fajny samochód, ona jest w ogóle wyższa, tego tutaj nie będzie teraz widać w tym momencie, ale jakby stanęły obok siebie, no to Allrad jest wyższy od Biturbo. Bardzo przyjemnie się nim jedzie, miałem okazję nią jeździć yy, po autostradzie. Spokojnie można wsiąść, wziąć sobie kawę i lecieć do Monachium tysiąc kilometrów, bo ten samochód jest naprawdę fajnie wygodny. Rozpędzamy się do stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu na godzinę i ona sobie po prostu leci. No ale ceny są, ceny są niższe. No myślę, że taki fajny egzemplarz, yy, który na przykład ja mam, yy, gdzie przed Japonii z schodzącym klarem, czyli lakierem bezbarwnym, całą ją pomalowałem od nowa, po prostu wszystko poodnawiałem, ona ma przebieg około stu czterdziestu tysięcy. Myślę, że mógłbym cenić jakieś sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. No nie? No to porównajcie sobie, jaka skala jest między Biturbo a E trzydzieści cztery. W ogóle mój top, no to wiadomo, karoserię E trzydzieści sześć, E trzydzieści cztery, E trzydzieści osiem to jest w ogóle mój konik, no nie? Jeżeli chodzi o stare, te analogowe Alpiny, bo ja mam, wiecie, jak już wiecie, pewnie ja mam dwa podziały, Alpiny cyfrowe i analogowe. Analogowe, no to te z E czterdzieści sześć włącznie, a te cyfrowe to już się zaczynają od E dziewięćdziesiąt i wszystkie w górę, no nie? Bo to jest inna motoryzacja w ogóle, tak? Jako ostatni Alpina B sześć.
W środku mamy tak zwany Big Six, czyli M trzydzieści sześciocylindrowe. Dlaczego Big Six? Dlatego, że rozstaw tłoków między sobą był dość szeroki i stąd się wziął ten silnik, dlatego jest w ogóle słupek jest szeroki i stąd się wzięła nazwa Big Six. Silnik bardzo długo produkowany. Oznaczenie B sześć, to taką ciekawostkę od razu powiem, dlaczego B sześć, a nie B trzy. B trzy szły na Europę, B sześć były, oznaczenie miały na Japonię. Niczym się nie różnią, różnią się tylko i wyłącznie cyframi. Reszta wszystko jest takie samo. Jedna z sześćdziesięciu sześćdziesięciu siedmiu sztuk, które powstały na Japonię, przebieg sto dziesięć tysięcy, jest prawie cała w oryginale, tam bodajże maska była poprawiana, musiałem y, zamówić nowy spoiler, który kosztował krocie, ponieważ był zniszczony. Ona jest bardzo w ogóle niska. Samochód, który stoi na regale i praktycznie go nie opuszcza ze względu na to, że już ma swoje lata, niech nabiera wartości. Tutaj mamy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, a tutaj mamy dwa tysiące dziesiąty rok. Ile różnicy? Lat? Zobaczcie, jak się zmienia motoryzacja. No nie? To takie fajne porównanie mamy, bo tutaj mamy serię trzy, tutaj mamy serię trzy. Oczywiście ja E trzydzieści lubię ją, to jest też bardzo kultowa karoseria. Ceny tych samochodów też osiągają naprawdę niezawrotne kwoty, zwłaszcza M trzy, E trzydzieści, chociaż powiem szczerze, że M-kowcy nie obraźcie się, bo ja też mam M-ki, ale tam jest czterocylindrówka. Posłuchajcie tutaj M trzydzieści sześciocylindrówki. Jak to w ogóle chodzi, więc dla mnie to jest oczywiście wiadoma sprawa Alpina. M-kowcy, sorry, <laughs> musiałem, musiałem to powiedzieć, ja wybieram Big Six, no nie? Zachar, mam nadzieję, że będziemy mogli przetestować ją, że będziesz mógł się przejechać.
Byłby to dla mnie zaszczyt. To może usiądźmy, ja zadam takich finalnych kilka pytań w oderwaniu od samochodów, bo Wojtek jak się zbliża do auta, po prostu mówi non stop.
Tak, jestem nakręcony trochę.
Chciałem zapytać o praktyczny wymiar utrzymania kolekcji, no bo większość z nas mówi, ok, mam kolekcję, bo mam dwa albo trzy samochody. Jak to wygląda przy tej skali?
Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że z każdym samochodem jest coś do zrobienia. Przez to, że po prostu mogę mieć, że mam więcej czasu, którego po prostu kiedyś nie miałem, mogę po prostu się tymi samochodami więcej zajmować, ponieważ no, to jest moja pasja i to jest moje hobby. Jeżeli chodzi o usterkowość, oczywiście zgadzam się ze wszystkimi. Samochody, które stoją, są bardziej usterkowe, ale jeżeli chodzi o usterkowość, to przeważnie to są przewody i przeważnie to są przewody od układu kierowniczego. Nie wiem dlaczego tak, tak po prostu mam, więc jeżeli, powiem wam szczerze, że jeżeli coś mam do zrobienia z którąś Alpiną, to przeważnie z układem kierowniczym, bo po prostu puszczają przewody. Jeżeli chodzi o usterkowość tych samochodów, to no wiadomo sprawa, akumulator, podtrzymanie akumulatora, trzeba o nie dbać, więc samochody, które zostają na zimę, zostają tylko z plusikiem, wiadomo, tak, albo mają podtrzymanie, ewentualnie tutaj na czas też yy, wyjazdów mam specjalny hebelek zrobiony, żeby ten, tych akumulatorów nie, tak w cudzysłowie mówiąc, nie łupać.
Ale masz rację, już się robi dobry kawałek etatu, może nie jeszcze etat, ale dobry kawałek etatu, no ale mnie to strasznie mnie to cieszy, kiedy mam bardziej stresujący dzień w pracy, to mogę tutaj przyjść do garażu, zamknąć się i podłubać sobie coś przy samochodzie, odkurzyć, wysprzątać, coś gdzieś porobić. Jeżeli chodzi o koszty, no wiadomo sprawa, ubezpieczenie, tak, to, to musi być płacone.
Słuchajcie, wytrzymałem do piętnastej minuty tego filmu, docencie, ale teraz jak już Wojtek wspomniał o ubezpieczeniach, no to ja już muszę, <laughs> inaczej się uduszę, muszę wspomnieć o najtańszym O C dla twojego auta na mubi kropka p l łamane przez Zachar. I tu może tym razem oszczędzę tych szczegółów, bo jak oglądacie czasem moje filmy, no to raczej wiecie, jak ta porównywarka działa. Natomiast dodam tylko, że po czterech już latach dopłata stu pięćdziesięciu złotych zostanie od czerwca zmniejszona, więc na odebranie tej pełnej kwoty cashback macie czas tylko do końca maja. E, I może jeszcze coś, od niedawna udostępniam też dla wspierających e, mój kanał. Nowe filmy bez reklam, e, ale przede wszystkim dużo wcześniej, nawet kilka tygodni wcześniej przed oficjalną publikacją, więc e, sprawdź sam. Lista aktualnych prapremier jest widoczna na stronie głównej kanału. Zapraszam.
Od niektórych samochodów mam autokasko, od, od niektórych nie mam, więc tutaj te koszty się jakoś rozkładają. Wiadomo, olej, co, co no w tym momencie nie przebiegowo, ale olej no średnio co rok albo co dwa lata trzeba wymieniać, więc no generalnie no tak, troszkę się generuje tych kosztów.
Czy ty masz taką strategię, że jak coś jest do zrobienia, to w końcu to zrobisz, czy jak to nie jest krytyczne, to po prostu zostawiasz, bo to jest też rodzaj oryginału, bo w takim stanie przyjechał, nie wiem, z Japonii.
Tak, na przykład Biturbo, przy którym staliśmy, ma dość dużo odprysków na masce, ale maska jest w oryginalnym stanie i zostawiam to. Będę miał chwilkę czasu, to do kolejki, do zeszytu zapisałem, żeby porobić po prostu zaprawki na tej masce, ale zostawiam ją, więc no oczywiście były, były Alpiny, które musiałem od podstaw pomalować, ponieważ lakier po prostu był w słabym stanie albo środek był w słabym stanie i trzeba było go po prostu zregenerować, bo już troszkę to raziło. No ale przeważnie to jeżeli czegoś nie muszę tykać, to po prostu tego nie robię.
Kupiłeś parę samochodów pewnie nowych, no tak jak zresztą tu widzimy. Natomiast no to nie jest hurtowy zakup pięćdziesięciu samochodów, tym niemniej osobiście ktoś się fatyguje i to ktoś, konkretnie to właściciel firmy, żeby ci ten samochód wydać.
Jestem znany w Alpinie. Jeżeli moje nazwisko się tam pojawia, to, to wiedzą, kim jestem, wiedzą, skąd pochodzę i że mam po prostu, że mam dużą kolekcję tych samochodów. Jeżeli chodzi o pana Andreasa i o Floriana, tak, oni też wiedzą, kim jestem, aczkolwiek no, nie mogę powiedzieć, że jesteśmy kolegami, bo nie jesteśmy. Miałem przyjemność z panem Andreasem wypić kawę i porozmawiać i po prostu odebrać od niego samochód. No tutaj też ja mam tam Tam pracuje taka moja koleżanka, można powiedzieć, Madzia, którą w ogóle pozdrawiam serdecznie, anioł kobieta. Dużo mi pomogła z, nawet z organizacją, czy z pomocą, czasami potrzebuję coś z e, archiwum, tak? Coś się dowiedzieć, naprawdę coś się dowiedzieć ciężkiego. To Magda pomaga mi, wiesz, tam grzebać albo pytać u nich chłopak, u chłopaków w Alpinie. Nawet tutaj z samym zorganizowaniem samego odbioru mojej B siedem Madzia mi dużo też pomogła.
Wojtku, to nie zdradzajmy może wszystkich szczegółów twojej wspaniałej kolekcji, zostawmy coś na przyszłość, być może e, przy okazji zlotu, może opowiedz o zlocie, który planujesz.
No tak, tutaj zapraszam serdecznie dwudziestego trzeciego czerwca w Dzień Ojca na obiekt Motopark Kraków, gdzie organizuję drugi oficjalny w Polsce zlot samochodów B M W Alpina. Pierwszy odbył się w tamtym roku w Tomaszowicach we wrześniu. W tym roku mam nadzieję zebrać minimum dwa razy więcej samochodów marki B M W Alpina. Oprócz też tego będą, będzie kilka fajnych emek, też będą inne projekty. Jeżeli nie macie Alpin, to wrzucicie temat, przekażecie film Zachara dalej i być może ktoś będzie miał, albo kolega kolegi będzie miał i piszcie na alpina kropka collector małpa gmail kropka com. Zachar, bardzo fajnie cię zobaczyć po czterech latach. My się nie widzieliśmy cztery, cztery i to było dokładnie cztery lata temu.
Tak?
No, fajnie cię w ogóle gościć w Alpina Garażu. Yy, mam nadzieję, że będziesz u mnie częściej, by, częściej bywał. Mamy o czym porozmawiać, masz się czym przejechać. Także fajnie. Piękne dzięki jeszcze raz. I życzę <laughs> każdemu, żeby mógł sobie stworzyć taką kolekcję. Ale trzeba wcześniej, kupę czasu trzeba spędzić nad tym, żeby można było to mieć.
Chcesz opowiedzieć, e, na czym polegała twoja praca?
Nie wiem, czy jest jakoś specjalnie nad czym się rozwodzić, po prostu ja produkuję oświetlenie. Jestem jedenaście lat na rynku, mam swoje oddziały w Polsce, w Czechach, na Słowacji. No też wiadoma sprawa, no skądś musiałem czerpać też fundusze na to, żeby stworzyć kolekcję.
Dobrze, Wojtku, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Moi drodzy, dziękujemy również za obejrzenie tego filmu. Ja zapewne dołączę, jak tylko będę w Krakowie i, i wpadnę na zlot, a wtedy być może kolejny odcinek na temat Alpin Wojtka będzie nieco bardziej dynamiczny.
Skupimy się być może na konkretnym modelu.
Jeszcze raz, bardzo dziękuję.
Jeszcze raz bardzo dziękuję.